Trzeci dzień targów CEBIT, tutaj związanych z grami komputerowymi. Jesteśmy w strefie prasowej Samsung Euro Championship, a ze mną jest Przemek Wadoń, czyli Paladyn, który brał udział w rozgrywkach ESL Extreme Masters. No i podsumuj jakoś może, Przemku, najpierw w dwóch słowach swojej gry podczas EM.
Porażka. Nawet jedno słowo wystarczy.
Czyli jednym słowem nie poszło tam zbyt dobrze, a możesz powiedzieć, co było głównym powodem tego, że tak te gry wyglądały?
Nie chcę się usprawiedliwiać. Grałem w miarę dobrze. Nie miałem problemu z opanowaniem gry, no ale jeżeli ktoś nie wierzy w moje umiejętności, może zobaczyć drugą grupę, w której SK Hot wygrał 2-1 z Lynem bodajże, przegrał z Grubym 1-2, natomiast z dwoma undeadami średniej klasy przegrał 0-2.
Czyli według Ciebie to jest po prostu główny problem z tym, że trafiłeś do grupy z samymi undeadami, jest to brak zbalansowania tych ras.
No tak.
A ogólnie nie masz do siebie jakichś większych zastrzeżeń, że ten turniej nie będziesz jakoś wyjątkowo źle go wspominał, ani nic takiego.
Dużym dla mnie sukcesem było zakwalifikowanie się tutaj i to było dla mnie, że tak powiem, główny jakby sukces. A tutaj mogłem oczywiście powalczyć trochę bardziej, no ale niestety no nie poszło.
A ogólnie jesteś zadowolony ze swojej formy w tym obecnym okresie?
Mogłem grać dużo lepiej, no ale wiadomo, sesja dosyć długo trwała, później jakieś trzeba było po sesji się trochę wyciszyć i tak dalej. Mogłem się lepiej przygotować, no ale myślę, że nawet jakbym się lepiej przygotował, nic by to nie dało.
Jak Ci się ogólnie podobał ESL Extreme Masters pod względem organizacji, poziomu gry? To było w odrobinkę innym miejscu niż jesteśmy w tej chwili. O wiele bardziej kameralna była ta impreza i jak Ci się po prostu podobała cały ten event?
Było tam 8 komputerów czy 10, siedzieliśmy sobie, było spokojnie, graliśmy nasze mecze, mogliśmy trenować, no było w miarę spoko.
A takie pierwsze wrażenie twoje, jak jesteś tu na Cebicie, na Seku, jakieś może porównanie pierwsze tych dwóch imprez, tak na gorąco, bo wiadomo, że one są w tym samym czasie i jakieś porównania tu będą.
Porównania raczej nie można robić, ponieważ to było takie założenie Extreme Masters, że pierwsza faza będzie właśnie w takim zaciszu, żeby na internecie można było oglądać, natomiast teraz Extreme Masters przyszedł też tutaj na CEBIT, teraz wszystko będzie tu rozgrywane, więc myślę, że teraz będzie dokładnie tak samo jak na Seku.
Na Seku tutaj występuje nasz drugi gracz Warcrafta, czyli sLh, który niestety wczoraj uległ Ciarze po zaciętym meczu na scenie. Jak Ci się wydaje, jakie będą dalsze losy sLh w tym turnieju?
Nie mam pojęcia, nie widziałem drabinki, w ogóle nie śledziłem tego, nie mamy internetu tutaj dopiero teraz w strefie prasowej, ale mam nadzieję, że sLh zajdzie jak najdalej.
Myślisz, że ma szansę powalczyć o, no nie chcę mówić, że top 3, ale powiedzmy top 5 turnieju?
Szczerze to nie wydaje mi się.
No, szczerość jest najważniejsza, także ja dziękuję ci.
Ale życzę mu tego z całego serca.
O.
Mam nadzieję, że zaskoczy mnie i że będzie miał dużo szczęścia.
No, kawałek się wytnie. Ja ci już dziękuję za rozmowę, dzięki, że byłeś tu z nami i jeszcze raz gratuluję przede wszystkim awansu do finału ESL Extreme Masters, który był naprawdę bardzo mocno obsadzony i życzę powodzenia w następnych eventach. Dzięki.
Dzięki.
To się bez problemu powycina.
Co?
To się bez problemu powycina.
Co się bez problemu?
No powycinamy tam, wiesz, jak ja chciałem.